A my już powracamy do naszej rozmowy z Piotrem. No właśnie, czy Twój robot może tak naprawdę zastąpić człowieka? W jakich działaniach?
Mm, oczywiście, no, tutaj na czas obecny zastosowanie robotów pirotechnicznych to jest głównie rozbrajanie ładunków wybuchowych, pozosta- rozbrajanie albo przenoszenie ładunków wybuchowych pozostawionych w miejscach publicznych. E, W przypadku braku takiego robota, no tutaj ryzykujemy życiem czy to funkcjonariusza, czy jakiegoś sapera lub ludzi tam zgromadzonych. Natomiast robot pozwala tak naprawdę na zrobienie tego w sposób zdalny, dzięki czemu no, nie ryzykujemy życia nikogo, bo robot, jeżeli ładunek eksploduje, no to stracimy co najwyżej robota, jakieś szkody związane z budynkiem, w którym się znajdował ten ładunek, natomiast no, życie ludzkie, które jest najcenniejsze, no, zostanie uratowane tak naprawdę.
Mhm. A powiedz mi, no właśnie, teraz pytanie dotyczące samego robota, który dzisiaj niestety nie mógł pojawić się z nami w studiu. Tak jak mówisz, już za dużo tej sławy. <laughs> W takim razie krótki opis, jak robot wygląda.
<laughs> Dokładnie. Robot wyposażony jest w napęd gąsienicowy, który umożliwia mu poruszanie się w trudnym terenie, po jakichś wzniesieniach.
Mhm.
Jest to dosyć popularne zastosowanie w tego typu maszynach. Napęd kołowy, no niestety, ale mógłby nie pozwolić na wspinaczkę po schodach, czy też jazdę po jakichś skałkach. No tutaj co dalej? No mamy jeszcze dodatkowo ramię, no to jest podstawa takiego robota. Ramię z chwytakiem oraz kamerą, dzięki czemu możemy widzieć zdalnie to, co chcemy chwycić, no i ramieniem wykonać odpowiednie ruchy w celu, aby na przykład przenieść ten ładunek.
Mhm. Mhm.
No, czy coś więcej, no sterowanie Wi-Fi, czyli zdalne.
No więc właśnie, o tym jeszcze nie mówiliśmy. Dlaczego akurat wybrałeś tutaj Wi-Fi?
Jeżeli chodzi o samą technologię zdalnego sterowania, no to Wi-Fi jest tutaj najpopularniejszym standardem. On jest używany we wszelkiego typu komputerach i innych urządzeniach zdalnego sterowania. W jakichś produkcyjnych rozwiązaniach no, stosuje się trochę lepsze sposoby transferu tego obrazu i sterowania. No, ja zastosowałem głównie ze względu na koszty no, w tym prototypie.
Mhm.
No, zastosowanie e, takich rozwiązań już bardziej profesjonalnych, no to się jednak wiąże z większymi kosztami.
Mhm, oczywiście, że tak. A powiedz mi, co dalej będzie z tym robotem?
Co dalej? Na czas, na czas obecny no, mam w głowie nowy projekt, który bazuje znacząco na tym poprzednim.
Jakie plany? Mhm.
Jest to projekt typowo wojskowy. Mam nadzieję znaleźć jakichś inwestorów do mojego projektu. No niestety, ale to wiąże się z ogromnymi finansami, ale nie tylko. Ja szukam inwestorów, którzy nie tylko włożą pieniądze, ale także wiedzę lub jakieś kontakty do komunikacji z wojskiem, aby dowiedzieć się, czego tak naprawdę oni potrzebują i robić pod te potrzeby konkretne projekty.
Mhm. Mhm. A ile kosztowała Ciebie ta konstrukcja?
Mnie kosztowała ta konstrukcja tysiąc dwieście złotych, jeżeli chodzi o części mechaniczne.
Czyli te materiały, które wykorzystywałeś.
Dokładnie, materiał, wszystko, znaczy, no, pomijamy także warsztat, no jednak każdy wiertark,
Mhm. Został on wyceniony, co jest bardzo ciekawe, także...
wiertarkę każdy w, nie, w swoim warsztacie ma jakieś inne narzędzia, zatem tego już nie wyceniam. Chodzi o sa-, samą konstrukcję robota.
Ale drukarki trzy D już nie. <laughs>
Drukarki trzy D także nikt nie ma, no mi się udało ją skonstruować samodzielnie, no tutaj się wiąże to już trochę z większym kosztem, no ale niektórzy może, mam nadzieję, że w przyszłości, no jakiś rok, dwa, no to już każdy inżynier będzie posiadał taką drukarkę trójwymiarową, że będzie stać w każdym warsztacie.
Mhm. Mhm.
No i jeżeli chodzi o koszty takich materiałów, no to właśnie to kończy się na tych tysiąc dwieście złotych. Koszty już warsztatu, no to, to są już trochę większe i to zależy od tego, co kto na czas obecny ma.
Mhm. Tutaj mówiłeś o tych projektach bardziej pod wojsko, a takie projekty codzienne, czy takie też gdzieś tam są w Twoich planach, czy może nie warto?
A czy to zależy od tego, kto ile chce wydać na taki, <laughs> takiego robota? No, one są od kilkunastu do kilkudziesięciu tysięcy złotych warte, zatem no, tutaj funkcjonalność te, musi znaleźć tak naprawdę odzwierciedlenie w ich kosztach.
Mhm.
Na czas obecny jedyne, co wymyśliłem, jeżeli chodzi o zastosowania takie domowe, no to chociażby system jakiegoś ochrony. Możemy e, dzięki Dokładnie, dzięki technologii Wi-Fi nasz robot może się komunikować poprzez łącze internetowe, które mamy w domu.
Mhm. Czyli my jedziemy na wakacje, tak?
My możemy być gdzieś na Teneryfie, połączyć się z tym robotem, e, widzieć to, co się dzieje w mieszkaniu i praktycznie po nim jeździć, jeżeli napotkamy na jakieś zagrożenie, e, chociażby pozostawiony mikrofalówka włączona albo coś na gazie, to możemy za pomocą chwytaka no, wyłączyć dane urządzenie.
Mhm. Mhm.
Dzięki temu no, zabezpieczymy nasze mieszkanie no, przed jakimiś stratami.
Mhm. Super, no bardzo ciekawy pomysł, wobec tego trzymamy gorąco za Ciebie kciuki. Niech ten robot stanie się bardzo, bardzo popularny nie tylko u nas na terenie Poznania, ale i całej Polski, albo niech to będzie i międzynarodowy projekt. Dziękuję serdecznie za nasze dzisiejsze spotkanie.
Dziękuję.
Państwa już teraz zapraszam na krótką przerwę, a za chwilę porozmawiamy troszeczkę na temat sportu. Pierwszy będzie snowboard. Do zobaczenia.